Fundacja Słowo i Kropka oraz nasze czytanie kropka p l zapraszają na bajkę.
Zatopione miasto Wineta.
Czyta Michał Gołąb.
Było to dawno temu, ale już nie w czasach baśniowych. Rozglądając się po ziemiach Lechitów, znaleźlibyśmy niejedną ładną osadę, obsiane pola, umocnione grody. Nie inaczej było na ziemiach pozostałych plemion. Nad Morzem Bałtyckim, u ujścia rzeki Odry, rozwijało się duże miasto, Wineta. Mieszkali w nim Słowianie i przybysze z północnych krain, a nawet wędrowcy z dalekiego południa. Wineta przyciągała ludzi obietnicą wzbogacenia się, zrobienia dobrych interesów, poznania szerokiego świata. Takich miast znamy dziś całkiem sporo, ale wtedy była to wielka rzadkość. Nadbałtyckie miasto zamieszkiwali ludzie interesu, kupcy, handlarze, właściciele statków. Mieli świadomość, że ich rosnące bogactwa stają się łatwym kąskiem dla rabusiów. Wiedząc, że w razie zagrożenia sami się nie obronią, postanowili wynająć sobie strażników. Zamożni obywatele Winety wybrali najgorzej jak mogli. Jako strażników zatrudnili zbrojnych wojów, którzy włóczyli się po morzu własnymi statkami, szukając okazji do łatwego dorobku. Wojownicy ci byli nazywani wikingami i dziś doskonale wiemy, że najchętniej zajmowali się rozbojem i rabowaniem. Nie wiadomo, czy ludzie z Winety byli tak bardzo lekkomyślni czy naiwni. Dość, że zaufali wikingom i nie przejmowali się zbytnio obronnością swego grodu. A czasy były niespokojne. Pewnego dnia któryś z władców północnych wybrał się zbrojnie na podbój nowych ziem, jak to wówczas bywało w zwyczaju. Popłynął prosto do Winety, wiedząc, że jest słabo broniona. Mieszkańcy bogatego miasta dostrzegli nadciągającego wroga i rozejrzeli się za swoimi obrońcami. Co? Wikingowie płyną u boku najeźdźców? No cóż, nasi morscy rabusie też pochodzili z północy, dlatego szybko się dogadali z wrogiem. Zamiast walczyć, ułatwią sobie zadanie i złupią miasto. Wrogowie spadli na nadmorski gród jak burza. Mieszkańcy próbowali się bronić. W nierównej walce zginęli wódz Winety i jego syn, a także wielu dzielnych, lecz niezbyt wprawnych w boju ludzi. Gdy ich zabrakło, nikt nie miał już ochoty na walkę. Do najeźdźców wyruszył poseł z białą flagą. W imieniu wszystkich mieszkańców zaproponował wrogowi wykup. Wineta chciała zapłacić za to, by ją oszczędzono. Wrogowie zgodzili się z ochotą. W ramach okupu przyjęli złoto, klejnoty i drogie materie, wszystko co miało znaczącą wartość. Odjechali z cennym towarem i miasto odetchnęło z ulgą. Wyglądało na to, że niebezpieczeństwo zostało zażegnane. Bogacze zaczęli się pysznić. I po co było walczyć, przelewać krew, narażać się na śmierć i rany? Przecież wszystko można załatwić bogactwem, zapłacić za spokój i cieszyć się życiem.
O, gdyby to było takie łatwe. Niestety, los miał dla zamożnych kupców przykrą niespodziankę. Co to za flota zbliża się od północy? Mieszkańcy Winety rozpoznali nieprzyjaciela i pobledli. Okazało się, że wróg tylko odstawił okup i znów ruszył do ataku. Nie było litości. Wojownicy i wikingowie wdarli się do miasta jak burza. Zabijali, rabowali, niszczyli i nikogo nie oszczędzali. W bojowym zapamiętaniu nie zauważyli, jak morze się burzy, rosną fale, a wicher gna czarne, nabrzmiałe piorunami chmury. Zagrzmiało. Wiatr cisnął okręty najeźdźców na brzeg, roztrzaskując je w drobny mak. Na dymiące zgliszcza Winety wylały się potoki deszczu, a z morza runęła potężna fala. Wszystko zniknęło pod wodą. Miasto, statki, najeźdźcy, bogactwo, domy. Po Winecie nie został nawet ślad, a i pamięć ludzka niechętnie przywoływała nazwę grodu zamieszkanego niegdyś przez pysznych kupców. Czy to prawda, czy tylko legenda? Mieszkańcy niemieckiego miasta Barth twierdzą, że się wywodzą od kilku ludzi, którzy ocaleli z Winety. Możliwe, że następcą zniszczonej Winety jest dzisiejsze miasteczko Wolin.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie kropka P L.
Dziękuję i serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie na YouTubie. Ja subskrybuję ten kanał i wspólnie z Mikołajkiem, moim synkiem, wybieramy codziennie inne bajki.